25. seria PGNiG Superligi Kobiet. Iwona Niedźwiedź, serdecznie zapraszam na mecz MKS-u FunFloor Lublin z Galiczanką Lwów. Mecz na miarę zapewnienia sobie wicemistrzostwa Polski albo utrzymania szansy na srebrny medal Mistrzostw Polski. Za ostatnią kolejkę, 24. do tytułu zawodniczki tygodnia. Ten tytuł zabrała jej Oliwia Suliga, młodziutka bramkarka, wychowanka Szkoły Mistrzostwa Sportowego, która równie kapitalnie zagrała w spotkaniu z KPR-em gminy Kobierzyce. Więckowska do prawego skrzydła jest pozycja Daria Szynkaruk i Dmytryszyn. Już podwojenie względem młodziutkiej prawej rozgrywającej. I jeszcze atakują Lwowianki. Kapitalna asysta Diany Dmytryszyn, która też zmieni barwy klubowe. Więckowska, ależ bomba z dystansu. I jeszcze przez 50 sekund będą grać w osłabieniu liczebnym. Więckowska. Masna, Rebisowa, ależ bomba z 10 przez Mylę Kesiewę. No to też pokazuje, jaki ważny punkt w defensywie Galiczanki stanowi ta zawodniczka. Masna na faulu. Jeśli słusznie liczę, to ten okres bez zdobyczy bramkowych no, trwa co najmniej od 6 minut. Dmytryszyn. I patrzymy na atak pozycyjny gospodyń tego meczu. Masna. Piękne trafienie z dystansu, drugie w tym spotkaniu. Muszą tylko zamienić ten najbliższy atak pozycyjny na bramkę numer 15. Dominika Więckowska do nogi pokonana Wiktoria Saltaniuk. Po raz trzeci Marianna Markiewicz zatrzymuje Weronika Gawlik i bez dziesiątej bramki Galiczanka. A może jeszcze Galiczanka zdąży, rozpędza się Sofia Holińska. No, odważnie huknęła ponad światło bramki i kończy nam się ta pierwsza połowa. Prowadzenie MKS-u FunFloor Lublin i Dmytryszyn. Bardzo dynamiczny atak.
MKS okazało się, że dostaje i gra naprawdę bardzo dobry. 12 dla Galiczanki. Dobrze to wszystko zaczęła Marianna Markiewicz. Jest duża szansa, że będziemy dalej oglądać Dianę Dmytryszyn na polskich parkietach. Paulina Masna. Tym razem Więckowska zajęła pozycję na obrocie. Jest już sygnalizacja gry pasywnej. Piękny ruch Patrycji Nogi na 21-14. Masna. Więckowska, 10 metr, 81%. Teraz w drugie tempo zatrzymana przez Patrycję Wdowiak. Tkacz. Markiewicz, Dmytryszyn. Świetny atak między pierwszego a drugiego obrońcę. W zakończonym meczu będziemy mieć weryfikację tego, jak Państwo wybieraliście. Anastazja Tkacz, Rybisowa. Proszę, teraz na prawym rozegraniu. A przepraszam, jedna bramka na dwie próby. Więckowska pierwsza dopadła tę piłkę, już jej nie odda młodszej koleżanki, ale też myślę, że to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Najważniejsze dla Lublina jest to, że w tym momencie, kiedy wybił sygnał zwiastujący koniec tego spotkania, MKS w FunFloor Lublin może celebrować komplet punktów, a Państwa wybór to Weronika Gawlik, która, tak jak powiedziałam w zeszłym tygodniu, była nominowana do tytułu zawodniczki tygodnia. Ja za czas spędzony z PGNiG Superligą dziękuję Państwu bardzo, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia.